Hola chicos and chicas, ¿qué tal? Jak widzicie, dzisiaj przychodzę do Was w hiszpańskim enturażu. Jest flaga Hiszpanii za mną, nie pytajcie, skąd ją mam, bo będą książki o Hiszpanii. I to reportaże. Zapraszam. A tymi książkami są Ludzie z Placu Słońca Aleksandry Lipczak, wydawnictwo Dowody na istnienie i Grobowiec w Sewilli. Podróż przez Hiszpanię u progu wojny domowej Norman Lewis, wydawnictwo Czarne. Tak wyglądają te dwie książki. Obie książki mówią o Hiszpanii, ale w nieco inny sposób. Zacznę może od Aleksandry Lipczak. Ludzie z Placu Słońca. Jest to zbiór reportaży dotyczący Hiszpanii, ale Hiszpanii takiej, której nie znamy z folderów reklamowych, która raczej nie jest pokazywana w telewizji, nie jest opisywana w gazetach. Aleksandra Lipczak przez 6 lat mieszkała właśnie w Hiszpanii i trochę poznała ten kraj od podszewki i postanowiła się podzielić z nami swoimi spostrzeżeniami i z jej dochodzeniem na temat tego, jaka jest ta prawdziwa Hiszpania. Także w tej książce nie znajdziemy żadnej fiesty, siesty, churros, gazpacho i tych wszystkich cudownych rzeczy, z którymi kojarzy się nam Hiszpania. Tutaj mamy taką Hiszpanię odartą, może ze skóry, tak jakby powiedzieć, taką trochę surową. Aleksandra Lipczak w tych reportażach pokazuje nam różne oblicza Hiszpanii. Zaczyna od tego, jak wygląda rynek nieruchomości w samej Hiszpanii, ponieważ przed kryzysem, który dopadł Hiszpanię bodajże w 2008 roku, Hiszpania budowała się na potęgę, budowano mnóstwo osiedli, mnóstwo nowych domów, biurowców i nie zawsze to było logiczne. W tej książce jest wyjaśnione, dlaczego to nie zawsze było logiczne i nie zawsze było konieczne. To doprowadziło do tego, że ludzie brali mnóstwo kredytów hipotecznych właśnie na kupno tych mieszkań. W pewnym momencie bańka pękła, do Hiszpanii dotarł kryzys, no i zaczęły się problemy. Zaczęły się problemy właśnie z wywalaniem ludzi na bruk. Prawo było tak dziwnie skonstruowane, że chociaż ludzie musieli płacić, spłacać te kredyty, a jednak domu nie mieli. Właśnie z tymi kredytami narodził się ruch społeczny, który działa właśnie w obronie tych pokrzywdzonych lokatorów. Ale tylko nie o mieszkalnictwie jest w tej książce, jest także o tym, jak Hiszpania nadal grzebie się ze swoimi ranami po generale Franco. Jest opis fundacji, która poszukuje zaginionych ludzi, masowych grobów i stara się identyfikować tych pochowanych gdzieś przy rowach, gdzieś na obrzeżach wiosek, miasteczek i przywrócić godność tym ludziom. Jest także rozdział dotyczący Pedro Almodovara, dotyczący tolerancji i kościoła, jak to wygląda właśnie w Hiszpanii. Jak to jest, że tak katolicki kraj, jakim jest Hiszpania, Zezwala właśnie na związki jednopłciowe i generalnie jest bardzo tolerancyjna. Bardzo ciekawa książka, można się mnóstwo dowiedzieć rzeczy, których o Hiszpanii się raczej nie wie. Czytało się bardzo dobrze, czasami autorka bawi się konwencją reportażu. Uznaję to za wielki plus tej książki. Do tego trzeba dodać, że język jest łatwy i przystępny i czyta się jednym tchem całą książkę, więc polecam Wam. Z kolei drugą książką, jaką przeczytałem, jest to książka Normana Lewisa, Podróż przez Hiszpanię u progu wojny domowej. Norman Lewis jest to brytyjski reporter, podróżnik. On tę książkę napisał po 2000 roku, teraz nie pamiętam dokładnie w którym chyba, ale jest to jego zapis historii, która wydarzyła się w 1934 bodajże, przed wybuchem właśnie wojny domowej, przed wybuchem rewolucji. Autor wraz ze swoim szwagrem zostaje wysłany przez swojego teścia do właśnie Sewilli, aby dotrzeć do grobowca rodzinnego. Zaczynają oni swoją podróż w San Sebastian, ale ich tam dopada właśnie początek rewolucji, kiedy to komuniści biją się z władzą. No i jak dobrze przypuszczacie, skoro wybucha rewolucja, to ta podróż przez całą Hiszpanię z północy na południe nie będzie taka łatwa. Są m.in. w Saragossie, Madrycie, Salamance. Na moment wstępują do Portugalii, gdzie pojawia się polski bohater, antybohater bym powiedział wręcz, i potem docierają właśnie do tej Sewilli. Ja bym powiedział, że w tej książce nie jest ważny cel podróży, tylko sama podróż. Jest opisane to tak, jakby czytało się bardzo ciekawą powieść, opowiadanie, bo to nie jest zbyt gruba książka, jak widzicie. Są momenty śmieszne, ponieważ w trakcie rewolucji, kiedy padają strzały na ulicach, to mimo wszystko Hiszpanie chcą zachować swoje przyzwyczajenia i nie chcą się poddawać temu terrorowi, jaki jest wokół, i nadal wychodzą tłumnie na ulice, na place, siadają w kawiarenkach, piją kawę, wino i jedzą jakieś tapas. To jest naprawdę niesamowite, jak to wyglądało w trakcie samej rewolucji, że ludzie starali się zachować mimo wszystko jakieś resztki normalności. Bardzo ciekawa podróż. Polecam Wam tę książkę, szczególnie tym wszystkim, którzy lubią historię i poznawanie życia codziennego w trakcie właśnie wielkich rewolucji, jak to wygląda. Zupełnie inna książka i zupełnie inna narracja niż u Aleksandry Lipczak, ale obydwie książki naprawdę bardzo ciekawe, bardzo fajne. To była wielka przyjemność poznać Hiszpanię z różnych stron, poznać trochę jej historii i zrozumieć ten kraj trochę bardziej. Tym bardziej, że jestem teraz na wakacjach w Hiszpanii, nagrywam to, ale wy będziecie oglądać, jak będę w Hiszpanii, więc Wszystko się złożyło fantastycznie. Czytajcie koniecznie reportaże, to są naprawdę fantastyczne książki, gdzie można dużo się dowiedzieć o cudownych krajach, fantastycznych ludziach i czasami uświadamiamy sobie, że jednak mimo sporej odległości to nas wiele łączy. Dziękuję bardzo za uwagę i adios!